Ironia piaskownicy akademickiej. AI napisała tekst na temat graficznego schematu postaw wobec imperatywu naukowego poszukiwania prawdy. W nauce wszyscy deklarują poszukiwanie prawdy. Problem zaczyna się wtedy, gdy ktoś próbuje ją zobaczyć bez uprzedniego zanurzenia głowy w piasku. Załączony schemat postaw wobec imperatywu naukowego poszukiwania prawdy nie jest niewinną typologią charakterów badawczych. To ironiczny rysunek środowiska, które nauczyło się mówić o prawdzie z powagą, a jednocześnie skutecznie unikać jej konsekwencji. Mamy tu do czynienia nie z etyką poznania, lecz z katalogiem technik chowania głowy w piasek, od dyskretnego po wzorcowo doskonały. Postawa ostrożna uchodzi w akademii za synonim dojrzałości. Ostrożny badacz wie, czego nie powiedzieć, których danych nie wyeksponować i jak sformułować wnioski, by nikogo nie zaniepokoić. Jego głowa tkwi w piasku tylko do połowy. Jedno oko jeszcze zerka na rzeczywistość, drugie już pilnuje granic dopuszczalności. To niewidzenie selektywne, starannie wyważone, instytucjonalnie nagradzane. Ostrożność nie służy tu prawdzie, lecz jej udomowieniu. Jeszcze bardziej przewrotna jest figura bohatera. W ironii schematu to właśnie on zasługuje na najwyższe uznanie. Głowa schowana całkowicie, kontakt z rzeczywistością zerwany, spokój osiągnięty. Bohater akademicki nie widzi, nie słyszy i nie pyta. I właśnie za to bywa podziwiany. Jego bohaterstwo polega na doskonałej adaptacji do zbiorowej iluzji, w której imperatyw poszukiwania prawdy redukuje się do lojalnego powtarzania tego, co już uznano za bezpieczne.
W tym świetle pytanie, tchórz jakiś, czy co, brzmi niemal obraźliwe dla systemu. Bo czy tchórzem jest ten, kto milczy, chowając głowę w piasek razem z innymi, czy raczej ten, kto panicznie boi się zobaczyć rzeczywistość taką, jaka jest? Ironia polega na tym, że tchórzostwo zostało w akademii zracjonalizowane, zinstytucjonalizowane i opatrzone językiem odpowiedzialności. Jedyną postawą rzeczywiście realizującą imperatyw naukowego poszukiwania prawdy jest odsunięcie podręcznej piaskownicy i życie z głową podniesioną. Nie jest to gest heroiczny ani romantyczny. To raczej biologiczna niemożność zachowania się jak struś. Są ludzie, dla których piasek nie jest środowiskiem naturalnym. Nie potrafią w nim oddychać, funkcjonować, ani udawać, że brak widzenia jest cnotą. Widzą, słyszą i mówią, bo inaczej nie umieją. Paradoks polega na tym, że właśnie ta postawa uchodzi za najbardziej niebezpieczną. Odsunięcie piaskownicy demaskuje wspólną grę pozoru.